Those
An ally has been slain.
Nothing is.
You have slain an enemy.
Hej, cześć! Z tej strony Soulson i witam was w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang w trybie Mayhem. Tym razem gramy z Mią, Odette, Rabi i Change'em przeciwko Clintowi, Rabi, Hanabi, Lunoxowi, Leomordowi pierwszy raz. Chyba nie ma Alucarda w drużynie. Bardzo mi się podoba skin Odette i Mi Suzuhime. Jest taki typowo japoński skin. I Odette Marmite Princess. Jest taki bardzo kolorowy, jest fajny, jest epic, więc jest spoko. No i mamy lepszą Rabi, bo oczywiście ma Cat Girl skina, więc jest spoko. No i mają Clint Rock and Roll. Spoko, spoko skin w sumie, ale chyba z całej gry aktualnie najlepszy skin ma właśnie Mia Suzuhime. Mia ogólnie ma bardzo ładne skiny i bardzo dużo fajnych skinów, więc spoko.
Welcome to Mobile Legends!
A my gramy sobie Natalką.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Gramy Natalką, bo... O, Ruby left the match.
Smash them!
Spoko, gramy...
All troops deployed!
Dlaczego gramy Natalką? Bo mogę.
Give me names and I will
Gramy Natalką, bo słyszałem, że jest bardzo dobra. No i chcę wam pokazać, dlaczego Natalia jest OP w tym trybie. W sumie sam nie wiem, dlaczego jest OP, bo pierwszy raz nią gram, prawda? Nie jest tak, że...
Fate forced me to become an assassin.
Ale ona zapierdziela. Nie jest tak, że grałem tą Natalią jakoś wcześniej czy coś.
First blood!
Mamy First Blooda, spoko, mamy Double Blooda, mamy Triple Blooda, wow, okej.
An enemy has been slain! Double kill!
Spoko. Okej, jest spoko. Weźmiemy sobie tutaj dżunglę, nasz ult nic nie bije kompletnie.
Nothing is true. Me chose king of life.
W każdym razie słyszałem, że Natalka jest spoko i ja chcę nią sobie pograć i chcę zobaczyć, czy ona naprawdę jest taka dobra, czy tylko tak mi się wydawało, czy tylko tak słyszałem.
Give me names and I will give you blood.
W każdym razie film oczywiście będzie nazywał się Dlaczego Natalia jest OP na trybie Mayhem, bo w sumie podoba mi się taka seria. Podoba mi się taki wydźwięk tej serii, to może być naprawdę fajne.
Truly wise man will not tell you the truth.
Wow, ale fajnie skoczyła. Jest spoko, naprawdę. Powinienem w ogóle wziąć itemek na dżunglę, ale hookers. Nasza Ruby jest AFK i dobrze. Wbiłbym się w przeciwną Ruby na bocie, tylko boję się, że ona nas może zabić.
It wasn't me who chose king of life.
W każdym razie i tak musimy tam iść defować, więc lecimy.
Killing spree!
Oczywiście na razie nie mamy aż takich obrażeń jeszcze, ale w późniejszej fazie gry na pewno te obrażenia przyjdą z czasem, prawda?
One life is just.
Mamy Retribution, więc na dżungli będziemy sobie brać śmiało wszystkie potworki.
Nothing is true.
Ultujemy minionki, bo ult nie jest tak aż Natalii potrzebny. Właśnie ult jest bardziej, żeby sobie chyba farmić, czy coś.
Truly wise man will not tell you.
An ally has been slain.
Klasycznie będziemy stać w niewidce, nasza drużyna robi im pogrom w ogóle.
An enemy has been slain!
O, Rabi nie ma... Rabi nie ma many, spoko to jest.
Turtle resurrecting soon.
Rabi nie ma many, to jest dobre. My skoczymy sobie na ich dżunglę, na ich buffa może.
Enemy has been slain!
O ile jest.
Truly wise man
Nie ma, okej, ale weźmiemy sobie tego potworka, albo nie. Albo nie, może Ruby jednak zabijemy, co? Wow, nie, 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 dobra, żartowałem.
Nothing is
Żartowałem, bo widzę, że ona się cofnęła na bazę i ma full, full many.
serve the light while working in the dark.
Ja cały czas nie mam życia. I nie mam też obrażeń jeszcze. You got killed by Nap. Okej, tutaj idzie Odette już. Może ją jakoś zabijemy?
Give me names and I will give you blood.
Chociaż to jest Ruby, z nią ją będzie ciężko zabić. Ale na przykład możemy wspomóc Change'a.
Mega kill!
Uuu, dostaliśmy stuna. Ale nie, nie fajnie, nie fajnie.
You have been slain.
Od kogo my dostaliśmy stuna? Dostaliśmy stuna od Hanabi chyba, co?
Your team destroyed a turret.
Forbidden Jutsu Higanaba. Tak, to jest ten ult i on nas zestunował. No niestety zdarza się. A właśnie, a propos builda, z którego korzystamy, bo to może też was ciekawić. Korzystam z takiego builda, Sustainer DPS zmodyfikowanym.
Your team destroyed a turret.
To jest build top 1 bodajże chwilowo. I myślę, że skoro... Bo ja nie jestem jakimś mainem Natalii, ale skoro ludzie w top 1 używają takiego builda, no to chyba dobre jest, co?
Fate forced me to become an assassin.
Dlatego też ja go używam. Tutaj użyjmy oczywiście ulta, bo ten ult nasz nic nie zadaje obrażeń zbyt dużo.
Monster kill!
Nie wiem też, jak maksować, no totalnie nie znam się na grze Natalią.
Serve the light in the dark.
Możecie mi na przykład napisać, czy gram dobrze, czy nie. Aczkolwiek wydaje mi się, że nie idzie mi tak źle, chociaż na razie tylko farmiłem, ale mamy już 3 asysty, więc jest spoko.
Fate forced me to become an assassin.
Wejdźmy w niewidzialność, jak ona zapierdziela na tej niewidzialności. Okej, i znowu wejdźmy w niewidzialność.
It wasn't me who chose King of Light. He chose me.
Wow, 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 wyluzuj.
Nothing is
You have slain an enemy!
Uciekajmy! O nie, nie trafiliśmy. Nie uciekniemy.
You have been slain.
Chciałem przedaszować przez ścianę tam, ale nie udało mi się. Ale już widzicie masę. Wow, wow, ta Odette gra mega dobrze.
Shut down!
Wow, naprawdę, ta Odette jest 7-1-5 teraz, jak tak patrzę. Jest, no, jest dobra po prostu. Być może w kolejnym odcinku zagramy Odette i pokażę wam, dlaczego Odette jest OP. Odette jest OP w sumie, mogę wam nawet powiedzieć teraz, z tego powodu, że ma, jak stun normalnie rozdwaja jej się, prawda, w normalnej grze, to chyba to jest jej pierwsza umiejętność, o ile się nie mylę. Ten stun taki fajny, co się tak rozdwaja na boki. Tak tutaj się roz 80 ciara.
An enemy has been slain. Ally has slain the turtle!
Zaatakujmy tutaj ziomka.
Nothing is true.
Dobra, Mia już go chyba zabije, dokładnie.
An enemy has been slain.
My już mamy też pierwszy itemek, więc już zadajemy jakieś obrażenia.
Wasn't me.
Wbijmy się w Lunox, która już nie żyje.
Has been slain.
No a co robi Natalia?
Your team destroyed a turret.
Z tego, co słyszałem, gdzieś jakaś plotka mi doszła, że ona jak jest w tej niewidzialności swojej i tak zapierdziela sobie niczym Flash z Marvela, to ona chyba zawsze zadaje critical attack, czy coś takiego, podobno.
Truly wise man will not tell you the truth.
Request backup.
Wbijmy się na bota pomóc.
An enemy has been slain.
Dobra, nikomu.
An enemy has been slain.
No i patrzcie. I tak się właśnie gra. To jest bardzo proste. Nie wiem, dlaczego ludzie nie potrafią wygrać na przykład w Mobile Legends. W sumie mi to też nie wychodziło zbyt często, dopiero teraz mi zaczęło wychodzić. Nie wiem czemu. Jak nagrywam odcinki, to mi jakoś lepiej wychodzi nagrywanie. No i patrzcie, i nie ma nas. Oczywiście ich zabijemy, jak tylko podejdą. Chyba na dużo... O!
Was it me?
Killing spree. You have slain an enemy.
Nothing is true.
Killing spree.
Okej, jesteśmy supportem. Jak na razie, bo wszystko nam zabijają.
Fate forced me to become an assassin.
You have slain an enemy.
Ajajaj, mogę użyć drugiej umiejętności, dopiero wtedy zdaszować, bo o ile się nie mylę, druga umiejętność reducing enemy movement speed will increase attack speed and becoming able to dodge all basic attacks in the smoke.
You have been slain.
Nie wiem, czy podstawowy atak wieży, czyli atak wieży, jest uznawany za podstawowy atak, czy nie.
Shut down.
Bo nie jest napisane, że basic attack heroes, nie? All basic attacks. Nie ma, że all heroes basic attacks, więc może...
Give me names, and I will give you blood.
No nie wiem. Wiecie co? Czemu by tego nie przetestować? Jakoś na wygranej mi nie zależy aż tak, bo i tak podobno przegrane czy wygrane z tego trybu nie zaliczają się w
Lord resurrecting soon.
A truly wise man will not tell you.
statystyki. Wbijmy się tutaj pomóc oczywiście.
Killing spree. You have slain an enemy.
Jej, mamy czwartego killa. Kiedy my zrobiliśmy 4 killa? Nawet nie wiem. Wow, szybko to poszło.
Mega kill.
Wbijmy się w Clinta.
Your team destroyed a turret.
Give me names, and I will give you blood.
Nothing is true. Mega kill.
Jest mega kill dla Mi, spoko.
You have been slain. Destroyed a turret.
Pomogliśmy. Ja bym chciał przed zakończeniem tej gry, bo widzę, że tutaj w miarę szybko chyba ją zakończymy. Chciałbym jeszcze sprawdzić, czy Smoke Bomba redukuje obrażenie od wieży. Bo tego nie jestem pewien. A więc zaraz po prostu sprawdzimy. Jesteśmy 4-4-8. Jak widzicie, inaczej. Jak zapytacie się, dlaczego Natalia jest OP? Bo jest szybka i ma crita co każdy atak. Podobno, z tego co słyszałem.
Killing spree.
No ogólnie są lepsze postacie niż Natalia, tak mi się wydaje.
Shut down. Unaccomplished. Double kill.
Bo Natalią, mówię, jakoś to był mój main chyba w drugim czy tam trzecim sezonie. Już nawet nie pamiętam, bo to ja w to gram od chyba drugiego sezonu, tak, bo pierwszy sezon przeoczyłem, też jakoś niedużo.
Your team destroyed a turret.
Ale właśnie przeoczyłem pierwszy sezon z tego powodu, że oni zaraz to skończą, więc nie bierzmy sobie żadnych tutaj buffików, tylko po prostu zapierdzielajmy tam jak najszybciej.
Team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Serve the light.
Your team destroyed a turret.
I pyk. Sprawdźmy. W sumie nie wiem.
Monster kill.
W sumie nie wiem cały czas. Będę musiał na odcinku sprawdzić, czy
An enemy has been slain.
ataki od wieży są Rezystowany przez Smoke Bombę. Smoke Bombę. No i co? I mamy pewnie z 8 minut odcinka, coś takiego. Zakładam. U mnie jest 10. Zobaczymy, ile będzie na odcinku. I w tym odcinku też to by było na tyle. Nie będziemy się jakoś dużo rozwodzić. Zapytacie się, dlaczego Natalia jest OP, bo jest szybka i zadaje masę obrażeń z autoataku. Proszę bardzo. Macie odpowiedź. No i co? I widzimy się w kolejnej grze. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.